Witajcie. Dzisiaj wracam do mojej książki Uwolniony duch. Książeczki, która opowiada o DDA i o sposobach wychodzenia z traum dziecięcych metodą psychodramy. Między innymi w tej książce zaproponowałam wizualizację, która nosi tytuł Moje bezpieczne miejsce i ma na celu spowodować poprzez regularne powtarzanie, modyfikowanie według swoich potrzeb, ale jednak regularne i częste stosowanie, obniżyć poziom lęku. I ta wizualizacja, którą tutaj proponuję, ona może być wykorzystana jako jeden ze sposobów na spotkanie się ze swoim wewnętrznym dzieckiem, po to, aby dać mu poczucie bezpieczeństwa. I teraz przeczytam tą wizualizację. Pamiętajcie tylko, że żeby wizualizować, trzeba usiąść w odpowiedniej pozycji do relaksacji, czyli najlepiej na krześle z oparciem, oprzeć plecy o oparcie, głowę trzymać prosto, nogi stopami na podłodze rozstawione na 20-30 cm, ręce tymi wewnętrzną stroną dłoni skierowane do góry i położone swobodnie na udach. Muszą mieć podparcie. A jeżeli leżymy, to wtedy na plecach, tutaj pod szyję można sobie ułożyć taki jakiś wałeczek, żeby ta głowa nie wisiała gdzieś, żeby nie miała dyskomfortu. Ręce kładziemy też wewnętrznymi stronami do góry wzdłuż tułowia i muszą leżeć na łóżku. I nogi stopami skierowane do góry, rozstawione nogi na 20-30 cm. Dobrze sobie pooddychać najpierw trochę głębiej, trochę kilka razy płytko i zaczynamy wizualizację. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że idziesz leśną ścieżką. Zobacz, jaka to ścieżka. Może jest porośnięta trawą? Zobacz, jaka to trawa. A może to droga piaszczysta, tylko od czasu do czasu posypana brunatno-żółtym piachem i przebija się przez niego jakaś kępka trawy. Czasami leży jakaś szyszka.
Jest pogoda taka, jaką lubisz. Powiewa lekki wietrzyk. Muska twoje włosy i twoją twarz. Poczuj ten wiatr. Słońce świeci tak, jak lubisz. Promienie słońca dotykają twojej twarzy, gdy odchylasz głowę do tyłu. Poczuj to ciepło. Śpiewają ptaki. Usłysz je. Czujesz pogodę ducha. Delikatnie uśmiechasz się, bo jest ci bardzo dobrze. Rozkładasz szeroko ręce, odchylasz głowę i spoglądasz w niebo. Ponad koronami drzew jest ono błękitne. Od czasu do czasu przepływa jakaś leniwa chmurka. Idziesz, biegniesz, podskakujesz, tańczysz. Zauważasz, że ścieżka dochodzi do polany i tu się kończy. Przed tobą rozpościera się dość duża polana. Zobacz ją. Zauważasz, że polana otoczona jest płotem. Zobacz, jaki to płot. Może zbudowany jest z drewna, z cienkich drewnianych szczebelek, albo z gałęzi, a może to płot z bardzo wysokich pali połączonych ze sobą lianą, bądź też jest taki, jaki tylko go sobie wyobrazisz. Zauważasz w pewnym momencie, że w płocie jest furtka. Podchodzisz, otwierasz i wchodzisz. To jest twoje bezpieczne miejsce. Rozglądasz się i nagle spostrzegasz pod płotem naprzeciw siebie, ale trochę z lewej strony siedzi skulona jakaś postać.
Podchodzisz. To dziecko. Podchodzisz jeszcze bliżej, dotykasz je, podnosi głowę i spogląda na ciebie. Przecież to ty, mała, mały. Jesteś zaskoczony, zaskoczona. Jednocześnie czujesz, że wszystko jest tak, jak być powinno. Zobacz, co robisz. Zadajesz małej, małemu pytanie. Posłuchaj, o co pytasz. Ono odpowiada ci. Tak długo czekałaś, czekałeś na mnie. Bardzo cię przepraszam, że dopiero teraz przyszedłem, przyszłam. Wiem, jak bardzo się bałaś, bałeś. Wiem, jak było ci trudno, mój mały, mała. Kochany, kochana. Przytulasz ją, go. Głaszczesz po głowie. Czujesz, jak on, ona wtula się w ciebie. Posłuchaj, co mówi. Odpowiedz. Obiecaj jej, mu, że już nigdy jej, go nie opuścisz. Obiecaj, że zawsze, kiedy będzie ciebie potrzebował, potrzebowała, to przyjdziesz. Powiedz mu, jej, że ty już teraz jesteś dorosła, dorosły i niczego się nie boisz, bo dorosły stawia czoła problemom i strachom i potrafi sobie z nimi radzić. Dorosły wszystko może. Jakie to szczęście, że ciebie odnalazłam, odnalazłem. Nawet nie wiesz, malutka Zosiu, Basiu, Mareczku, Krzysiu, Jasiu.
Jak męczyło mnie, że nie mam z tobą kontaktu. Nie wiedziałam, nie wiedziałem, gdzie cię szukać. A ty byłeś tu. To teraz będzie nasze bezpieczne miejsce. Tu będziemy się spotykać zawsze wtedy, kiedy będziemy tego potrzebować, tak? Powiedz mu, jej, teraz, że musisz wracać do swojego świata, ale nie zapomnisz o niej, o nim. Zobacz, co on, ona mówi. Pożegnaj się. Pożegnaj się. Uspokój ją, jego. Powiedz, żeby się nie bała, nie bał. Zawsze, kiedy będzie ciebie potrzebowała, potrzebował, to ty przyjdziesz. Wystarczy tylko, że zawoła. Pożegnaj się i przejdź przez furtkę. Kiedy to zrobisz, otwórz oczy, ale nie śpiesz się. Uspokój małego, małą i odejdź. Zamknij za sobą furtkę. Otwórz oczy. Nie śpiesz się. Uśmiechnij się. To, co się wydarzyło, jest bardzo, bardzo dobre. Odnalazłaś swoją małą, swojego małego. I w końcu ją utuliłaś. Utuliłeś. Macie teraz swoje bezpieczne miejsce. Na 3 otwórz oczy. Raz, 2, 3.
Kiedy robię tą wizualizację na zajęciach grupowych, pracując z DDA, zawsze staram się po zakończeniu omówić doświadczenia. Ty też teraz spróbuj jeszcze na razie nie ruszać do życia. Jeszcze na razie się poprzeciągać i zastanowić się, co też się wydarzyło. Czy to było dla ciebie ważne? Co o tym myślisz? Co było trudne, a co łatwe? Zostawiam cię z wizualizacją jako z jednym ze sposobów na radzenie sobie ze swoimi lękami dziecięcymi.